Huawei niedługo wypuszcza swoje nowe smart zegarki, ale ja dzisiaj chciałbym pogadać o Watch 4 Pro, który teraz ma nową, kosmiczną wersję. Ja z tego urządzenia korzystam już ponad rok, praktycznie codziennie, na zmianę czasami miałem inne smartwatche, ale jednak cały czas wracałem do tego modelu. No i mogę o nim powiedzieć trochę więcej, o jego plusach i minusach. Czym wyróżnia się wersja Space Edition? Mamy tu klasyczną, okrągłą kopertę. Ona jest pokryta tytanem TC4, czyli obudowa jest dwukrotnie twardsza i trzykrotnie wytrzymalsza od tytanu TA2. I faktycznie ja go nie oszczędzałem, pracowałem z nim i jakoś większych śladów nie udało mi się zebrać. Co prawda jedną rysę mam tutaj pod spodem. Koronka ma kształt dyszy Lavala, więc nawiązuje do statku kosmicznego i posiada sprężenie zwrotne, czyli zapewnia przyjemne wibracje podczas korzystania. Czyli tak w zasadzie to jest nadal ten sam zegarek, który został zaprezentowany rok temu, tylko ma on teraz jeszcze mocniejszą obudowę, no i ten nowy wygląd. Ogólnie mamy do wyboru jeszcze wersję Elite, czyli tą klasyczną srebrną tytanową. Jest też wersja Sport na tarczy stalowej. Jest też wersja niebieska z paskiem materiałowym, wersja skórzana z tarczą srebrną tytanową. Sam zegarek bez pasków waży 65 gram, więc do najlżejszych nie należy, no i czuć go na nadgarstku. Paski mają tu 22 mm, są na teleskopach. Ja na przykład tutaj teraz zamontowałem sobie pasek silikonowy. Jest on zdecydowanie wygodniejszy, jak biegam. Bez problemu możemy je wypinać, zmieniać, nie muszą to być oryginalne paski. Tutaj mam tą bransoletę tytanową, którą mogę sobie wpiąć. Ona jest lepsza, jeżeli chcemy gdzieś z tym zegarkiem wyjść na jakieś spotkanie, no ale bransoleta ma to do siebie, że nie zapniemy jej idealnie na nadgarstku, więc jak biegam, no to wolę, żeby to był pasek silikonowy, wtedy mogę sobie dopasować go do mojej ręki. Zegarek jest wyposażony w dwa przyciski. Na górze mamy tą dyszę Lavala, która ma też funkcję pokrętła, a ten przycisk dolny jest programowalny i tutaj na start mamy do wyboru opcję dzwonienia, opcje zdrowotne oraz opcję sport, ale możemy to też sobie edytować i ustawić po swojemu. Wyświetlacz to LTPO AMOLED o przekątnej 1,5 cala i nie miałem z nim żadnych problemów. W słońcu jest dobrze widoczny, automatyczne podświetlenie działa błyskawicznie, jak wyjdziemy na zewnątrz, to on się nam rozświetla, jak schowamy się do pomieszczenia, to się przyciemnia. Działa on szybko, responsywnie, a także kolory są tutaj żywe. Sam interfejs jest prosty i czytelny, wystarczy chwilę przytrzymać kciukiem na ekranie i możemy zmieniać tarczę. Tarczy jest tutaj ogrom i możemy sobie je wgrywać, nie ma problemów. Chcecie inną, możecie sobie wszystko wybrać. Przesuwając się z lewej, mamy tutaj skrót do pogody. Tutaj jest nawet asystent Celia. Celia rozumie nas po polsku, więc na przykład możemy nacisnąć rozpocznij trening.
I jak widzicie, bez problemu uruchamiają nam się na przykład ćwiczenia. A przesuwając się w prawo, mamy widgety, które możemy dostosowywać, możemy ustawiać ich kolejność, możemy wybierać, jakie widgety mają nam się pokazywać i jakie dane chcemy, żeby tutaj były widoczne. Z dołu wyciągamy belkę z powiadomieniami i tutaj plus jest taki, że powiadomienia wyświetlają się z polskimi znakami, wyświetlają się też emotki. Możemy odpowiadać na powiadomienia i to nie tylko gotowymi szablonami, ale możemy odpowiadać, zaraz Wam pokażę, normalnie za pomocą klawiatury, więc jeżeli byście chcieli odpisać pełną wiadomość, to nie ma tutaj żadnych problemów. Jest też opcja wprowadzania odpowiedzi głosowo. Z góry ściągamy belkę ze skrótami do ustawień. Tutaj mamy wszystkie najpotrzebniejsze skróty. A przechodząc do menu, menu mamy możliwość wyświetlać w stylu ikonek coś podobnego jak mamy na iOSie i tutaj pokrętłem możemy się oddalać. Jak się przybliżamy, wtedy mamy wyświetlane informacje. Tutaj mamy dostęp do wszystkich funkcji, opcji, aplikacji, które są dostępne na zegarku. Możemy to też wyświetlać w formie listy. A teraz moim zdaniem najważniejsze, czyli funkcje sportowe i funkcje zdrowotne. Jeśli chodzi o funkcje zdrowotne, no to sen, kroki, tętno, SpO2 tutaj jest mierzone prawidłowo. Przy teście 4 Pro, tego klasycznego już mówiłem, sprawdzałem tam wszystko, naprawdę te wyniki wypadają dobrze i poprawnie. Sen nawet jest rejestrowany w dzień, w nocy. Jak na przykład mamy w dzień drzemkę, to też ona będzie zarejestrowana. Nie wszystkie smart zegarki sobie z tym radzą. Co do tętna, porównywałem tętno z pasem tym na klatkę i jeżeli chodzi o pomiary, to są one bliskie do tego pasa, chociaż Huawei ma tendencję do tego, żeby jak wystartujemy i biegniemy z jakąś intensywnością, to przez chwilę potrafi zaniżać te wartości, gdzie później mamy nagły wystrzał na wykresie, no a pas pokazuje, że jednak nasze te tętno zwiększało się stopniowo i też ma tendencję do tego, żeby delikatnie je zawyżać. Czasami w porównaniu do pasa na Huawei miałem wyższe wyniki. Rozbieżności pomiędzy wynikami nie są duże, więc jak dla amatorów, to moim zdaniem jest to wystarczający zegarek i te wyniki są naprawdę dobre. Ostatnio też miałem intensywny tydzień, gdzie korzystałem z tego zegarka na wyjazdach rowerowych i tu też sprawdził się bardzo dobrze. Ten dwuzakresowy GPS, który tutaj mamy, poprawnie zbiera dane i nawet jak wjeżdżam do lasu, no to on się nie gubi. Niektóre zegarki potrafią już tam wtedy ten ślad mieć trochę gorszy, a na Huawei ślad GPS jest naprawdę dokładny. Plus jest taki, że wyniki z aplikacji Zdrowie, która jest dedykowana do tego zegarka, możemy łatwo synchronizować ze Stravą czy z Komoot. Tak w zasadzie dzieje się to automatycznie, wystarczy połączyć te dwie aplikacje ze sobą i później dane, które mamy zbierane na zegarku, są synchronizowane z pozostałymi aplikacjami. Dla amatora ten zegarek jest moim zdaniem idealny, bo mamy tu sporo opcji sportowych, więc no jeżeli chcecie kupić smartwatch nie tylko do powiadomień, ale też żeby Was trochę zmotywował do ruchu, no to tutaj ten asystent treningowy sprawdza się bardzo dobrze. Wystarczy, że wybierzecie sobie dystans, jaki chcecie przebiec, no i czas, w jakim chcecie te treningi wykonywać, intensywność i dostajemy gotowe rozpiski. Moim zdaniem jest to fajne. Sam się na to złapałem, że jak miałem treningi rozpisane przez ten zegarek, to miałem większą motywację do działania i po prostu stosowałem się do treningów, które mi tu wyskakiwały i faktycznie widziałem progres później po swoich czasach. Do sprawdzania statystyk na zegarku jest też aplikacja Zdrowie, która jest dostępna zarówno na Android, ale także na iOS, więc bez problemu zegarek działa z Androidem, z iOS-em. Tutaj mały minus, bo na iOSie nie działa opcja odpowiadania na powiadomienia, tak jak to działa na Androidzie, czyli nie możemy sobie odpisywać bez problemu na klawiaturze. No i tu mamy pełny podgląd statystyk, mamy wskazówki, co powinniśmy robić, żeby żyło nam się lepiej. Mamy teraz też na zegarku możliwość pomiaru najważniejszych funkcji zdrowotnych jednym kliknięciem, no i w ciągu minuty dostajemy statystyki. W aplikacji też możemy sobie ustalać plany treningowe. Co ważne, nie tylko musimy się opierać o trenerze AI, ale jeżeli już macie jakieś swoje rozpiski, śmiało możecie je sobie tutaj wprowadzić. Możemy też wgrać trasy z pliku GPX, jeżeli na przykład chcemy przebiec po wyznaczonym szlaku. Co prawda zegarek ma wbudowany App Gallery i też możemy sobie z poziomu aplikacji pobierać różne aplikacje na ten zegarek, no ale nie jest to to samo co sklep Play na Android czy też sklep na zegarkach od Apple'a. Jest już sporo aplikacji firm trzecich, ale nadal moim zdaniem nie ma tych najważniejszych, jak na przykład Spotify czy YouTube Music, żebyśmy mogli pobrać muzykę offline na ten zegarek i sobie wtedy wygodnie podłączyć słuchawki. Na plus, że możemy wgrać tutaj muzykę, jak już pobierzemy na telefon, później wgrywamy ją na zegarek i wtedy możemy podłączyć słuchawki na Bluetooth, słuchać muzyki podczas treningu. To jest wygodne. Mały minus za to, że nie możemy tutaj na Bluetooth połączyć na przykład pasa, który zakładamy na klatkę. Na Garminach na przykład bez problemu tam sobie łączyłem, a tutaj niestety tego się zrobić nie da. No jak już o minusach mowa, no to też trzeba zwrócić uwagę, że niestety nie mamy tutaj możliwości płatności zbliżeniowych. I to moim zdaniem jest spory minus, bo jednak z jednej strony możemy mieć ze sobą kartę, ale ja już kilka razy złapałem się na tym, że wychodzę rano na bieganie albo na przykład po pracy wracam sobie, odkładam wszystko w domu, zostawiam telefon, mam tylko ze sobą zegarek. Jak miałem Urządzenia od Garmina czy coś z Android, gdzie miałem możliwość płatności Google Pay, no to tym zegarkiem wtedy wygodnie zajeżdżałem do sklepu, brałem bułki czy coś, co mi brakowało i nie miałem żadnych problemów. A tu niestety płatności na chwilę obecną jeszcze nie ma. Co prawda zegarek ma wbudowaną obsługę eSIM, ale ja korzystałem z tego tylko przez chwilę. Da się tutaj rozmawiać, da się odpisywać na wiadomości, no bo mamy tu pełną klawiaturę, więc jak macie funkcję eSIM w swoim planie i na przykład łatwo możecie przełączać się pomiędzy zegarkiem a telefonem, to może i będzie to fajne. Ja akurat musiałem dodatkową kartę dobrać, więc pokorzystałem i to wyłączyłem, no bo tak w zasadzie no to eSIM tutaj za bardzo nic nie daje. Nie mamy na przykład Spotify, więc nie możemy sobie puszczać muzyki online. Nie ma tu żadnych dodatkowych funkcji, które nam daje eSIM, tylko no jedynie praktycznie możliwość rozmów tak awaryjnie, a przy tym zjada nam sporo baterię. I właśnie, jeżeli o baterii mowa, no to nie należy ona do najlepszych. Co prawda jej pojemność 536 mAh jest spora, ale no, biorąc pod uwagę ilość funkcji, które tutaj mamy, no to tak realnie daje ona radę na jakieś 3 do 5 dni takiego normalnego korzystania, gdzie zegarek jest cały czas połączony ze smartfonem. Jak go obciążymy, czyli no na przykład będziemy używać go codziennie po godzinę, półtorej z GPS-em, no to wtedy ten zegarek właśnie wytrzymuje do 3 dni. No i teraz czas na podsumowanie. Czy warto jest się zainteresować tym zegarkiem, czy warto go wybrać? Dlaczego ja z niego korzystam przez rok? No i praktycznie cały czas do niego wracam nawet po testach innych zegarków. Przede wszystkim przez to, że z wyglądu jest to praktycznie klasyczny zegarek. Wygląda on elegancko, nadaje się zarówno do garnituru, ale też jak zmienię tutaj te paski na silikonowe, spokojnie mogę go sobie wziąć do treningu. Podoba mi się ta aplikacja Zdrowie, podoba mi się trener AI. Jest to moim zdaniem przydatne, statystyki są czytelne, dokładne i ogólnie biorąc pod uwagę cenę 2799 zł, to trochę sporo. No, jakość wykonania jest tutaj naprawdę dobra. Ten tytan, którym chwali się producent, nie mogę tak naprawdę tutaj się za bardzo do czegoś przyczepić, bo ja go nie oszczędzałem. Cały czas go noszę ze sobą. Ten zegarek gdzieś tam się ocierał i tu mimo tego, że ten ekran jest wypukły, mamy tu szafir i widać, że no jednak te materiały chyba naprawdę są dobrej jakości, bo nie ma tutaj za dużo rys, jedynie ta rysa gdzieś na froncie tutaj na dole mi się jakaś lekka złapała, ale to chyba musiałem gdzieś go mocno naprawdę przeszorować. No i moim zdaniem jest to jeden z ładniejszych zegarków dostępnych na rynku, bo z jednej strony łączy taki klasyczny zegarek z urządzeniem smart, bo naprawdę tych smart funkcji mamy tutaj sporo. No i dajcie znać w komentarzu, jak Wam się ten model podoba, czy może macie inne typy w budżecie 2-2,5 tysiąca złotych. Czekam na Wasze komentarze. Dzięki za oglądanie materiału i do następnego. Cześć!